Witam Państwa bardzo serdecznie po serwisie informacyjnym w programie Galaktyka Pomerania realizowanym przez Telewizję Pomerania w Centrum Handlowo-Rozrywkowym Galaxy. A gościem w naszym studio jest pan Paweł Szczyrski z Biura do Spraw Organizacji Pozarządowych Urzędu Miasta. Witam Pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Dzisiaj porozmawiamy o zakończeniu akcji, prawda? jeden procent podatku. Zakończeniu?
Nie, akcja jeszcze trwa, ale bardzo szybko zbliżamy się do finału tej akcji.
Zbliża się już ku końcu.
My od dziesięciu lat, praktycznie rzecz biorąc prawie od dziesięciu lat staramy się namawiać mieszkańców Szczecina, żeby przekazywali swój jeden procent na rzecz organizacji pożytku publicznego ze Szczecina.
I przekazują.
Tak, coraz więcej osób jest uświadomionych, że warto to robić, warto przekazywać w ogóle jeden procent. Faktycznie coraz więcej osób to robi, natomiast nam zależy przede wszystkim na tym, aby mieszkańcy Szczecina po pierwsze świadomie decydowali, czyli sami wybierali, na którą organizację pożytku publicznego przekażą swój jeden procent, a poza tym, żeby jak najwięcej tych pieniędzy pozostawało w naszym mieście, czyli żeby korzystały bezpośrednio organizacje pożytku publicznego z naszego miasta, jest ich około stu pięćdziesięciu. Natomiast chodzi także o to, że my korzystamy wtedy, dlatego że te pieniądze pozostawione w naszym mieście procentują i my możemy korzystać z usług tych organizacji.
E, Właśnie, w tym roku też pewnie duży odzew jest, prawda, od rozliczających się. Liczycie Państwo na coraz więcej, bo też ta akcja tramwaje, tramwaj jeden, jednoprocentowy wczoraj w mieście.
Tak, zgadza się, to, to jest akurat jeden z wymiarów funkcjonowania tej akcji, dlatego że od kilku lat realizujemy różnego rodzaju działania od stycznia do kwietnia, które mają nagłośnić tak naprawdę akcję, którą realizujemy.
Bo to jest Państwa główne zadanie, prawda?
Tak, tak, oczywiście, że tak.
Nagłośnienie tej akcji.
My nic więcej nie możemy zrobić, my możemy obiektywnie promować te organizacje, które działają w naszym mieście. Tak jak już wcześniej wspomniałem, około stu organizacji to są organizacje rdzennie szczecińskie posiadające tutaj siedzibę w Szczecinie. Pozostałych pięćdziesiąt to są organizacje posiadające oddziały organizacji krajowych tutaj działających w Szczecinie.
I my też możemy na nie przekazywać podatek.
Tak, możemy na nie przekazywać swój jeden procent i akurat tramwaj, który wczoraj jeździł po Szczecinie przez kilka godzin, to jest jeden z wymiarów tej akcji. To tak naprawdę właśnie taki wdzięczny sposób, kiedy członkowie, wolontariusze, sympatycy organizacji pożytku publicznego z naszego miasta namawiają bezpośrednio podatników, żeby właśnie na te organizacje przekazać swój jeden procent.
I przypomnijmy, że to każdy rozliczający się podatnik sam wybiera, jaka organizacja, na jaką organizację pójdzie jego podatek, ten jeden procent, prawda? My to w deklaracji wpisujemy.
Oczywiście, że tak. Tak. Może powiedzmy parę słów o konstrukcji tego rozwiązania fiskalnego, jakim jest jeden procent. To rozwiązanie funkcjonuje od roku dwa tysiące czwartego. Polega ono na tym, że każdy podatnik może z listy publikowanej przez ministra pracy i polityki społecznej wybrać sobie organizację pożytku publicznego, na którą będzie chciał przekazać swój jeden procent. Wyboru dokonuje się poprzez wpisanie numeru Krajowego Rejestru Sądowego danej organizacji do zeznania podatkowego P I T, które składamy do Urzędu Skarbowego. My mamy wyselekcjonowane organizacje ze Szczecina i tutaj prosimy Państwa, aby Państwo korzystali z tej selektywnej listy posiadanej przez nasz urząd.
Czyli na stronach urzędu znajdziemy taką listę.
Tak, listę można oczywiście znaleźć na ulotkach, które znajdą Państwo w urzędach skarbowych albo w Urzędzie Miasta Szczecin. Na, przez internet to oczywiście na w w w kropka szczecin kropka e u ukośnik procent.
A jeżeli przez internet, to wchodzimy?
Tam e, znajdą Państwo listę organizacji oraz także e, informacje o tym, jak należy przekazać ten swój jeden procent. E, Dla dogodności mieszkańców od dwóch lat także mamy program do rozliczania P I T, gdzie podstawiają się automatycznie organizacje pożytku publicznego ze Szczecina, więc nawet nie musimy ich szukać na liście, tylko za pośrednictwem tego programu możemy rozliczać swoją, swój podatek i podstawi nam się wtedy jakaś organizacja ze Szczecina.
Jakie organizacje właśnie w Szczecinie działają? Tak na przykład. Ja wiem, że wszystkich nie wymienimy, ale na przykład. Czym się zajmują takie organizacje pozarządowe?
Nie chciałbym mówić tutaj, wymieniać ich z nazwy, bo pachniałoby to subiektywizmem.
Nie, nas może nie, ale... Mhm.
Natomiast y, oczywiście możemy tutaj mówić o dziedzinach, czyli są to takie dziedziny jak na przykład pomoc osobom niepełnosprawnym. Tych organizacji chyba jest najwięcej.
Hospicja, prawda?
Myślę tutaj o, o organizacjach pożytku publicznego, właśnie opieka nad osobami chorymi, pomoc bezdomnym zwierzętom, organizacje, które realizują różnego rodzaju ciekawe projekty, przede wszystkim kulturalne, ale także i oświatowe, związane z rozwojem społeczności lokalnych.
Te, które...
Myślę, że tutaj bardzo szerokie spektrum jest tych organizacji, które prowadzą tego typu działalność.
Czyli tak jak pan powiedział, ten podatek, który, ten jeden procent podatku, który odliczymy, później do nas wraca, do nas, do naszych bliskich, do przyjaciół, prawda?
Tak, zgadza się. Tak można o tym podatku powiedzieć, dlatego że
Bo tak jak, przepraszam, jeszcze wejdę w słowo, tak jak pan powiedział przed programem, to jest czasami być albo nie być dla tej organizacji, prawda?
tak, dla niektórych organizacji to jest tylko część budżetu, natomiast dla wielu organizacji to jest ich być albo nie być. To jest czasem kilka tysięcy złotych, czasem kilkaset tysięcy złotych. Rekordzista tutaj zarówno miejski, jak i zachodniopomorski otrzymuje mniej więcej w tej chwili wynik z poprzedniego roku podatkowego, to jest milion dwieście tysięcy złotych, więc to są całkiem spore pieniądze i te pieniądze pozwalają tym organizacjom sprawniej funkcjonować. Tak naprawdę wiele z nich pełni funkcje usługowe dla mieszkańców Szczecina, stąd też każdy grosz przekazany na rzecz tych organizacji jest niezwykle cennym wkładem obywateli w to, żebyśmy my także na tym korzystali. Korzystają nie tylko organizacje, ale korzystają także ich beneficjenci, czyli na przykład organizacja działająca na rzecz osób niepełnosprawnych może świadczyć większą albo lepszą jakościowo ilość na przykład świadczeń rehabilitacyjnych dla podopiecznych takiego stowarzyszenia. Inna organizacja na przykład zrealizuje ciekawy projekt dla mieszkańców Szczecina, na przykład, nie wiem, przegląd jakichś filmów, albo wystawę rzeźbiarską, albo jakiś plener, więc tutaj mamy bardzo szerokie spektrum tych możliwości, które oferuje nam to rozwiązanie fiskalne. Z drugiej strony te organizacje pozarządowe przecież żyją w naszym mieście, tutaj działają, więc one te pieniądze z jednego procenta przeznaczą na zakup towarów lub usług, więc także lokalni przedsiębiorcy korzystają na tych pieniądzach, bo te pieniądze do nich wracają. Oni znowu płacą podatki i tak wszystko to się kręci.
Jak to w gospodarce.
Tak jest.
Więc zachęcajmy wszystkich do tego, żeby przekazali ten jeden procent, tym bardziej, że powiedzmy to wyraźnie, to nie jest dodatkowy podatek, który płacimy, tylko ten podatek tak czy tak musimy zapłacić, prawda?
Tak, to jest bardzo ważne, że tak naprawdę my nie angażujemy ani grosza ze swojego własnego portfela, tylko tak naprawdę podejmujemy wirtualną decyzję, co się stanie z pieniędzmi, które poszłyby tak naprawdę do budżetu państwa. Czyli my jeden procent z tego podatku należnego, które i tak musimy zapłacić fiskusowi, możemy podjąć decyzję, że my na tą czy inną organizację przekazujemy swój jeden procent.
Samodzielnie, dokładnie, że chcemy przekazać na tą, a nie inną, prawda? Często narzekamy, że te pieniądze oddajemy do budżetu i nie idą one tam, gdzie powinny, a tutaj mamy okazję.
Dokładnie. Dokładnie, to jest bardzo niewiele takich okazji, kiedy my możemy sami decydować o tym, co się dzieje z naszymi pieniędzmi i ten jeden procent czasem to są niewielkie pieniądze, bo to jest kilka czy kilkanaście złotych, ale te pieniądze zbierane właśnie z bardzo różnych wpłat podatników, one tworzą właśnie te tysiące złotych, które później służą tym organizacjom.
Ale nawet jak pan mówił tutaj, że jedna organizacja nawet ponad milion złotych, więc ten odzew mieszkańców jest.
Tak, oczywiście jest i to należy docenić i przed tymi osobami, które dokonują tych wpłat, chylę czoła, natomiast prosimy Państwa o wrażliwość, większą jeszcze wrażliwość na rzecz organizacji działających w naszym mieście, bo tak naprawdę my podnosimy tymi wpłatami z jednego procenta jakość życia w naszym mieście.
Dziękuję serdecznie panu za rozmowę. Gościem w naszym studio był Paweł Szczyrski z Biura do Spraw Organizacji Pozarządowych. Dziękuję panu serdecznie.
Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję bardzo. Pamiętajmy, przekazujmy jeden procent podatku, tym bardziej, że zawsze on do nas wróci. Proszę państwa, zachęcamy do, do wspierania organizacji pozarządowych. Ja w tej chwili zapraszam państwa na krótką przerwę i widzimy się tuż po niej. Do zobaczenia.
Witam serdecznie w Centrum Handlowo-Rozrywkowym Galaxy, gdzie realizujemy, gdzie Telewizja Pomerania realizuje program Galaktyka Pomerania. A nasi goście zmieniają się. W tej chwili gośćmi moimi jest Waldemar Kulpa i Mitro Dimitriadis. Wymówiłam to.
A, udało się.
Rodowity Grek.
Niestety, nobody's perfect.
Powiedzmy, Waldemarze, co nas czeka muzycznie w najbliższym czasie? Na razie od tego zaczniemy.
Może przypomnijmy, bo my tak się często tutaj spotykamy, ale mówimy bardzo skrótowo swoje imiona, nazwiska, ewentualnie Stowarzyszenie Szok. Może czas nadszedł też, żeby powiedzieć, co robi w ogóle stowarzyszenie, kiedy powstało i czym się w ogóle zajmuje. Otóż na początku dwa tysiące jedenastego roku z tym oto panem, Mitrem Dimitriadisem, moim przyjacielem, postanowiliśmy się troszeczkę sformalizować, ponieważ każdy z nas działał w dziedzinie kultury, czy to od strony artystycznej, czy to od strony organizatorskiej. Postanowiliśmy zrobić coś wspólnego. Na początku była to inicjatywa twórcza, gdzie praktycznie robiliśmy różne imprezy we, we dwóch. Czasami dochodził ktoś pomagający, aż w końcu postanowiliśmy założyć stowarzyszenie. Było paru chętnych kolegów, później się troszeczkę zrobiło parunastu. Mogliśmy to stowarzyszenie zawiązać, tak zawiązaliśmy je w marcu ubiegłego roku. I od tej pory już działamy jako organizacja pozarządowa, organizujemy różnego typu wydarzenia coraz większej rangi. No i jesteśmy właśnie dzisiaj z tym, żeby opowiedzieć o dwóch najbliższych koncertach, bo już jeden niedawno duży koncert w Filharmonii Szczecińskiej odbył się, Joszo Stefan Quartet to była nasza organizacja i teraz dwa następne koncerty w maju i w czerwcu.
Ja może dopowiem, e, mówimy szok. Rzeczywiście celowo użyliśmy słowa szok, ale jest to w akronim, żeby go rozwinąć, powiem w ten sposób. Szczecińska Ofensywa Kulturalna. Chcemy szokować, e, do pewnego stopnia oczywiście, bez przegięć, e, szokować przede wszystkim jakością naszych produkcji, naszych imprez. Mamy pewną estetykę, osobistą estetykę artystyczną i chcemy po prostu podzielić się tym, co lubimy, co kochamy. E, No, krótko mówiąc, dać coś od siebie, przy okazji dać sobie trochę radości, bo przy organizacji tych wszystkich e, wydarzeń, które, które wspólnie czynimy, mamy, mamy z tego dużo, dużo frajdy takiej osobistej, a chyba lepiej się cieszyć niż się nie cieszyć. Szczecińska Ofensywa Kulturalna, szok. Ja rozwinę teraz dwa wydarzenia, o których wspomniał, wspomniał Waldek. Są to dwa wydarzenia w Filharmonii, które się odbędą w Filharmonii. dwudziestego trzeciego Maja
Maja. Mhm.
wystąpi Carlos Pinana z zespołem i przedstawi swoją wizję flamenco w spektaklu Body and Soul, czyli Ciało i Dusza. Jest to pierwszoligowy artysta, pierwszoligowi artyści flamenkowi młodszego pokolenia. Przedstawią rdzenne flamenco. Carlos Pinana pochodzi z wielopokoleniowej rodziny znanych flamenkowców. Jego dziad był flamenkowym artystą bardzo znanym, jego ojciec również i on również kultywuje tradycję, do tego jest znakomicie wykształcony, ponieważ skończył dwa konserwatoria muzyczne, jedno na gitarę klasyczną, drugie nakierunkowane już na twórczość flamenco.
Więc on kultywuje tradycję rodziny.
Także Carlos Pinana, dwudziestego trzeciego maja, Filharmonia, dziewiętnasta trzydzieści, spektakl Body and Soul, czyli czym według Carlosa Piñany jest flamenco, jaka jest istota flamenco. Będzie oczywiście taniec, będzie gitara, będzie cajon, perkusjonalia i to, z czym najbardziej się flamenco kojarzy.
I wówczas ta tancerka, Hortensja, o której mówiłeś, to zapamiętałam, bo to flamenco rzeczywiście
Tak, dokładnie mówiłem o niej.
Ale chyba Hortensja, Hortensja, H jest nieme, Hortensja Lancina.
przemawia do mnie. Hortensja, tak? Ach. No to polska wymowa.
Dwóch przystojnych panów i właśnie ona. Tak sobie mówiliśmy ostatnio, że założyliśmy sobie, że będziemy mniej więcej co dwa miesiące takie wydarzenia robić, ale zbliżają się wakacje, będzie okres przerwy, więc zagęściliśmy koncerty i już w czerwcu, i to praktycznie na początku czerwca, bo jedenastego, kolejna atrakcja i myślę, że to bardzo duża atrakcja.
Zagęściliśmy. Właśnie. No, gościliśmy już Joszo Stefana, który jest uznawany za najszybszego gitarzystę świata. Pokazał niezwykły kunszt wykonawczy. A będziemy gościć jedenastego czerwca Aleksieja Archipowskiego. Jest to absolutnie najlepszy na świecie bałałajkarz. Może się komuś wydać, no jak bałałajka, co to jest? No tak, bałałajka wyjaśnię, dla, wyjaśnię wszystkim tym, którzy nie mają świadomości tego. Jest to ludowy, najbardziej charakterystyczny rosyjski instrument. Trzystrunowy, trochę jak mandolina. Proszę Państwa, Alexey Arkhipovsky z trzystrunowej bałałajki potrafi wyciągnąć takie rzeczy, że po prostu, jak to się mówi, <laughs> z garnituru można wypaść.
Mhm.
Alexey Arkhipovsky jest uznawany za, czy nazywany Paganinim bałałajki. Nie jest to absolutnie bezpodstawne, ponieważ często grywa utwory Paganiniego na bałałajkę, ale również grywa utwory Bacha, na przykład Toccata i Fu- Mozarta, tak, ta, y, Marsz turecki, y, Toccata Fuga de Moll na bałałajkę.
I Mozarta, prawda? Też czy...
Proszę Państwa, to jest coś nieprawdopodobnego, a do tego ten człowiek jest niebywałym showmanem. Krótko mówiąc, łączy niesamowite, niesamowitą zdolność, umiejętność grania na bałałajce, kunszt artystyczny z fantastycznym kontaktem z publicznością. To jest spektakl de facto, muszę Państwu powiedzieć, absolutnie jest to spektakl, nie tylko muzyka, ale i cały anturaż, który wytwarza Alexey Arkhipovsky, Składają się na to, że jesteśmy wewnątrz niesamowitego spektaklu, którego aktorem, wykonawcą, twórcą jest jeden człowiek i trzystrunowy, stosunkowo prosty instrument.
Taki, taki one-man show, można powiedzieć, ale tutaj Mitro mówił o, właśnie o klasyce, którą on gra, ale stosuje też wiele, no oczywiście własna twórczość, ale stosuje wiele efektów, które, które pokazuje na koncertach.
Bałałajka.
Żyje praktycznie na scenie, rusza się całym ciałem. To jest też taki dobry aktor przy okazji, bo no, robi niesamowite rzeczy. Przy, przyzwyczajeni jesteśmy, że na koncertach rockowych muzycy grają gitarą o, o statyw, czy tam zębami, czy za, z tyłu głowy. On robi to samo na bałałajce, a czasami nawet lepiej, bo ten instrument nie jest podłączony do żadnych przetworników.
Znaczy, znaczy jest oczywiście omikrofonowany. Chodzi o to, że no, no nie ma tam jakichś tam dodatkowych, Bóg wie jakich przetworzeń tego dźwięku. Rzeczywiście potrafi grać z tyłu głowy, grając jakieś właśnie bardzo trudne rzeczy typu, nie wiem, Mozart, tak?
Na, na dodatek powiem, że jedną ręką na przykład.
Tak. W ogóle co wytwarza od strony wykonawczej na bałałajce Alexey Arkhipovsky jest po prostu warte zobaczenia z bliska, ponieważ to, co możemy zobaczyć w, w internecie, jest mnóstwo jego wykonań, mnóstwo z całego świata. Alexey Arkhipovsky występował na największych scenach światowych. Na największych mam na myśli sceny również filharmonii, opery, cały świat, od Azji po Amerykę Północną, po Amerykę Południową. To nie jest człowiek, który wypadł, nie wiem, tylko do klubu zagrać. Absolutnie. On gra na wielkich, naprawdę wielkich scenach, występując sam.
Więc zapraszamy na niewątpliwie niesamowitą, tak jak panowie zapowiadacie, aranżację utworów klasycznych.
Nie tylko.
Nie tylko klasycznych, bo wiemy, że też łączy muzykę taką popularną, prawda, rozrywkową.
Oczywiście. Znaczy generalnie chodzi o to, że czerpię ze wszystkich źródeł, które wytworzyły w historii muzyki ciekawe tematy.
La...
Czy to będzie klasyka, czy to będzie popowa muzyka, ale evergreeny muzyki popowej oraz oczywiście folklor rosyjski, ponieważ bałałajka jest ludowym rosyjskim instrumentem.
Instrumentem.
Trudno, żeby bałałajkarz nie zagrał coś, co było generalnie tworzone na bałałajkę w twórczości ludowej.
Sądując zainteresowanie, przyszłe zainteresowanie widzów do tego koncertu, no wiele osób mówiło, że trudno wytrzymać na przykład godziny czy półtora godziny koncert, gdyby była grana muzyka tylko poważna. No więc on gra bardzo różnorodnie i na pewno tym zadziwia, co, co wykona właśnie w, w trakcie takiego dużego koncertu, bo naprawdę pokazywaliśmy naszym przyjaciołom różne
Klipy.
klipy z, z jego występów, no to każdy mówił wow, <laughs> dosłownie to naprawdę.
Czyli wszyscy widzowie na niekonwencjonalny występ bez wątpienia muszą być przygotowani.
Jasne. A tylko powiem pokrótce, jaka była historia. Ja przypadkowo trafiłem na Aleksieja Archipowskiego. Ktoś mi ze znajomych na Facebooku zasugerował, zobacz to.
Kiedy zobaczyłem, to było bardzo, bardzo niedawno, bo nie więcej niż dwa miesiące temu, e, doznałem olśnienia. Po prostu raz, że <laughs> wypadłem z garnituru, e, dwa, że natychmiast podjąłem decyzję, szukam kontaktu e, z tym artystą, bo on koniecznie musi się pojawić w, w Szczecinie. I tak się złożyło, absolutnie przypadkowo, że w czerwcu Alexey Arkhipovsky będzie koncertował, miał duże tournée koncertowe po Niemczech i będzie któregoś pięknego dnia, blisko, stosunkowo blisko, bo trzysta kilometrów od Szczecina. Natychmiast kontaktowałem się z managementem w Moskwie. Okazało się, że bardzo mili ludzie powiedzieli, że bardzo chętnie Aleksiej zawita w Polsce, w Szczecinie.
I to będzie jeden jedyny, podkreślmy, w Polsce.
I tak, jeden, jeden.
Został po prostu przechwycony po trasie.
Tuż przy granicy.
Dokładnie, znaczy to jest z Mag- z Magdeburga musimy przywieźć całą ekipę.
trzysta kilometrów, nieważne, tuż przy granicy.
Prawie, dobrze.
Patrząc na kilometry w Rosji, to naprawdę jest nic.
No. Oczywiście, gdybyśmy mieli tutaj sprowadzić pana Archipowskiego i całą jego ekipę z Rosji, byłoby trochę ciężej. Super okazja, po prostu niepowtarzalna.
Niesamowita, warto to zobaczyć. Więc przypomnijmy, jeszcze w maju flam- flamenco.
W maju dwudziestego trzeciego flamenco Carlos Pinana, natomiast jedenastego czerwca to też to będzie wtorek, bo poprzedni koncert w czwartek, to będzie wtorek, Alexey Arkhipovsky, Paganini Bałałajki.
Czwartek.
A my teraz zostańmy przy Greku.
Zawsze mnie wykorzystują.
Słyszałam zainteresowanie kulturą, nie tylko muzyką grecką, no nie pytam skąd, no jasna sprawa, kulturą grecką, krzewisz ją.
Tak, przyjąłem na siebie pewien przyjemny dla mnie obowiązek, obowiązek w cudzysłowie oczywiście, kultywowania i przekazywania tradycji greckich.
Czyli bycie, bycie ambasadorem w Szczecinie, między innymi w Szczecinie.
Tak, jest samozwańczo, jestem jak w tym filmie Ambasador, tak? <laughs> Samozwańczo.
Samozwańczo. A gdzie wy panowie się poznaliście? Tutaj w Szczecinie? Bo co ciebie tutaj przywiodło?
Znaczy przywiodło moich rodziców, ja jestem drugim pokoleniem Greków. Moi oboje rodzice pochodzą z Grecji, tam się urodzili, tam wczesnej młodości dożyli i przybyli do Polski po zawierusze wojennej, była wojna domowa w Grecji. Ja już się urodziłem w Szczecinie, de facto jestem rodowitym szczecinianinem, aczkolwiek wywodzącym się z rdzennie greckiej rodziny. No, cały czas pozostaję Grekiem e, i bieżnikowanym Polakiem, tak? Ponieważ e, bieżnikowany narodowo, ale w stu procentach e, przecież jestem, żyję tutaj, znam tą... To jest moje otoczenie, tak? Dlatego tu mieszkam. Jestem de facto, druga moja część jest absolutnie polska. No ale mam dwie nogi, grecką i polską.
Eklektyzm.
Tak, eklektycznie, bardzo, bardzo.
Wspaniale. Teraz przygotowałeś dla nas utwór. My za chwilę go wysłuchamy.
Tak.
Co to będzie?
To jest utwór, który chciałbym zagrać, bo jest o miłości, <laughs> czyli temat przewodni greckiej muzyki, ale to jest miłość do życia i pewnego rodzaju skarga, ponieważ kocham życie, to czemu życie narażasz mnie na to, że rzucając kości, chodzi o taką przenośnię, rzucając kości, ciągle mi wychodzą jakieś słabe rzuty, tak?
Pozwoliłobyś mi raz życie, żeby szóstki wyszły, tak? Dwie szósteczki albo trzy szósteczki, a nie ciągle jedynki, dwójki, trójki. Krótko mówiąc, słabe rozdania. I tak już ten człowiek skarżący się na życie, a kochający owo życie, jest zniechęcony, że wręcz mówi, aż mi podchodzi to życie do gardła i za chwilę wyfrunie ze mnie, jeżeli natychmiast nie pojawi się jakiś łut szczęścia i uśmiech losu.
Więc proszę Państwa, wysłuchajmy utworu i zaczarujmy rzeczywistość, żebyśmy wszyscy już tylko od dzisiaj wyrzucali same szóstki.
Wszystkim życzę szóstki, ale z drugiej strony, jeżeli wszyscy wyrzucą szóstki, to szóstka, prze-, to szóstka przestanie być czymś magicznym, nie będzie punktu od-, odniesienia.
To co dla nas? <laughs> Czymś ważnym. Nie będzie za czym gonić. Dziękuję serdecznie.
Oczywiście.
Gośćmi w naszym studio, ale Mitro jeszcze z nami zostaje. Gośćmi w naszym studio był Waldemar Kulpa. Dziękuję serdecznie. Miro, zaprasz-, Mitro, zapraszam Cię
Przekażę mikrofon Waldkowi.
do zagrania utworu.
Ρίξε μια ζαριά καλή. Czy mógłbym troszeczkę więcej do odsłuchu? Ρίξε μια ζαριά καλή και για μένα βρε ζωή. Φέρε και καμιά εξάρες, φτάνουν πια δόρδια και διάρες, φτάνουν πια τόσοι καημοί. Φέρε και καμιά εξάρες, φτάνουν πια δόρδια και διάρες, φτάνουν πια τόσοι καημοί. Ρίξε μια ζαριά καλή και για μένα βρε ζωή, και για μένα βρε ζωή. Ρίξε μια ζαριά Καλή, φίλος και λαβωμάτια, η αγάπη μου φωτιά, που να πω τα βάσανά μου, που να πω τα μυστικά μου, που μου καίνε την καρδιά. Που να πω τα βάσανά μου, που να πω τα μυστικά μου, που μου καίνε την καρδιά. Ρίξε μια ζαριά καλή και για μένα βρε ζωή, και για μένα βρε ζωή. Ρίξε μια ζαριά καλή, δεν είμαι παιδί κακό, γιατί θέλεις να πονώ. Έφτασε ψυχή στο στόμα, με ένα σώδιο ακόμα, απ' το κόσμο θα χαθώ. Με ένα σώδιο ακόμα, έφτασε ψυχή στο στόμα, απ' το κόσμο θα χαθώ. Ρίξε μια ζαριά καλή και για μένα βρε ζωή, και για μένα βρε ζωή. Ρίξε μια ζαριά καλή.